A w naszym studiu Riya Sokół, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czyli temat czytelnictwa książek pozostaje. Riya nie sama, ponieważ ze swoją debiutancką książką Bal trwa teraz, transpersonalna autobiografia. Dumna?
Ojejku, nie potrafię nawet opisać słowami. To jest wielki wyczyn, wielki wyczyn. Nabrałam zupełnie nowego szacunku do wszystkich autorów na całym świecie.
<laughs> Słuchaj, wszyscy oczywiście kojarzymy cię jako wokalistkę. Przypomnę Państwu świetny singiel promujący film Miasto 44 Jana Komasy i doskonała piosenka nagrana z Anną Iwanek i Piotrem Cugowskim. Natomiast kiedy dowiedziałem się od ciebie, że piszesz książkę, a później, że ją wydajesz, to byłem zaskoczony.
Ja też. <laughs> Ja też. Ja tą książkę w ogóle tak naprawdę to jest zbiór, oprócz tego, że moich wspomnień, moich pamiętników, które pisałam od dziecka tak naprawdę, to do tego wszystkiego tam jest też cała moja ścieżka i duchowa, i cała moja transformacja, moja choroba pięcioletnia, zdrady, rozwód, wszystkie moje takie zaburzenia, które miałam i radzenie sobie z emocjami, moja kariera również, więc jest tam też dużo narzędzi, w związku z czym książka trafiła nie tylko do biografii, do kategorii biografii, ale też rozwój osobisty, ponieważ jest trochę takim połączeniem jednego i drugiego, no i pisała się wiele, wiele lat.
Wiele, wiele lat to ile?
No tak już świadomie, z intencją to 2, a no całe wszystkie te zapiski, no to całe moje życie tak naprawdę.
Mhm. No właśnie, ponieważ do wydania pierwszej książki, zwłaszcza autobiograficznej, dojrzewa się przez lata, tak słyszałem.
Ja w ogóle nie spodziewałam się, że to będzie autobiografia, to znaczy to się okazało, że to jest autobiografia, dlatego że to jest zbiór historii z mojego życia i jest tam pewna chronologia tego, co się wydarzyło w moim życiu i co mnie doprowadziło do miejsca, w którym jestem, do miejsca, w którym czuję się wolna i bardzo spełniona, pomimo różnych okoliczności, które potrafią mnie zaskoczyć w życiu. Ale faktycznie to wyszło na to, że jest to autobiografia i dzisiaj kończę moje 44. urodziny, więc dosyć wcześnie jak na autobiografię. Ale właśnie ostatnio rozmawiałam z Kasią Nosowską, że ona powiedziała spokojnie, daj sobie kilka miesięcy i za chwilę usiądziesz do następnej.
100 lat, 100 lat w takim razie. O czym pomyślałaś, kiedy dzisiaj rano się obudziłaś w kontekście urodzin?
<laughs> Dziękuję. W kontekście urodzin pomyślałam o tym, że będę w ulubionym moim miejscu i będę mówiła w <laughs> ulubionej rzeczy, która się wydarzyła, więc byłam naprawdę bardzo szczęśliwa, że mogę tutaj dzisiaj poranek spędzić urodzinowy na tej rozmowie.
Ach, wspaniale, bardzo, bardzo się cieszę. Mamy makowiec tutaj, mamy ciasteczka z morelą, to wszystko takie przedświąteczne, urodzinowo się oczywiście częstuj.
Dziękuję. Bardzo dziękuję. Fantastycznie.
Dlaczego na okładce jest zapisane transpersonalna autobiografia?
Dlatego, że każdy, kto czytał tą książkę, mówił, że niby czyta o moich historiach, a czuje się tak, jakby czytał o swojej własnej. I że gdzieś jest to jakieś takie kolektywne spojrzenie, kolektywna historia. My wszyscy jesteśmy bardzo mocno połączeni ze sobą i mogłoby się wydawać, że pewne historie, które mi się wydarzyły, mogą się nie wydarzać komuś innemu, a jednak przekaz tych historii i to, jak ja bardzo pozwalałam tym historiom i różnym wydarzeniom mnie transformować, trudnym historiom, depresji, właśnie rozwodowi, atakom paniki, które mnie prześladowały, stan nerwicy lękowej, z której się wykaraskałam. Mam wrażenie, że my jednak u fundamentu jesteśmy wszyscy zbudowani bardzo podobnie. Więc każdy człowiek się może odnieść do wszystkiego, co tam jest i znaleźć tam naprawdę mnóstwo odpowiedzi. Jedna z osób, która przeczytała, powiedziała, bo ja najpierw byłam zakontraktowana na rynek międzynarodowy i właśnie to była Kanadyjka, która powiedziała: reading you, I was reading me. Czyli, że czytając mnie, ona czytała samą siebie. I stąd się wziął taki opis, że to jest transpersonalna, ponieważ jest ponad czymś personalnym i mam wrażenie, że ona łączy, czyli robi to, co jest moją misją, żeby łączyć ludzi.
Zdecydowanie, chociaż trudne, poruszasz kwestie pochodzące z twojego życia, to jednak uniwersalne, ponieważ dotykające każdego z nas w mniejszym lub większym oczywiście stopniu. Czy ta książka nie jest swoistym oczyszczeniem dla ciebie?
Oj, bardzo. Nie dość, że jest oczyszczeniem, to jest też takim rodzajem w ogóle, wiesz, odwrócenia się za siebie i zobaczenia, o wow, okej, ile zrobiłam, ile przeszłam, ile dokonałam, bo my mamy trochę taką tendencję do, po pierwsze, żyjemy bardzo szybko i nie mamy takiego nawyku, żeby się odwracać za siebie i podsumować rok, żeby podsumować jakiś ostatnią dekadę.
Ile zrobiłam? Boimy się czasem.
Boimy się, a szkoda, dlatego że oczywiście, że musimy się wtedy skonfrontować z różnymi rzeczami, które być może moglibyśmy zrobić lepiej, być może z rzeczami, z których nie jesteśmy dumni. Ja mam mnóstwo takich rzeczy, z których ja nie jestem dumna, ale lista rzeczy, którą znalazłam dzięki temu, że się pochyliłam nad tym, z czego nie jestem dumna, była znacznie dłuższa. Ja też dlatego robię moje show co roku, gdzie w Teatrze Polskim, gdzie właśnie robimy podsumowanie ostatniego roku celowo, żeby się właśnie pochylić nad tym, żeby uświadomić sobie, czego dokonaliśmy, co zrobiliśmy, co możemy zrobić lepiej, co planujemy na przyszły rok i sobie trochę zaprogramować też ten przyszły rok, bo w przeciwnym razie trochę żyjemy jak takie łódeczki puszczone na oceanie, nie do końca wiemy, gdzie idziemy, po co. Nie mamy takiej autorefleksji na temat tego, co zrobiliśmy, co zdążyliśmy przeżyć. Więc ta książka, mam wrażenie, że też właśnie inspiruje ludzi do tego, żeby obejrzeli się za siebie i zobaczyli, bo jak piszemy swoją historię, no to musimy się nad nią pochylić i wtedy sobie uświadamiamy, ile przeszliśmy, ile dokonaliśmy, I inspirujemy się sami sobą, dosłownie.
Dzisiaj ta książka jest dla ciebie oczyszczeniem, ale w momencie, kiedy pisałaś, też miałaś ten strach, lęk, żeby zapisywać te fragmenty swojej biografii, które no nie są łatwe. Rozwód nigdy nie jest łatwym doświadczeniem. Depresja nie jest łatwym doświadczeniem, bardzo trudnym chorobą.
Mateusz, ja wypłakałam tyle łez nad tą książką, że tylko ja wiem, naprawdę. Nie wiem, nad czym wypłakałam tyle łez, ponieważ po pierwsze wracałam do moich pamiętników z czasu depresji, a to było 5 lat zapisek, naprawdę szklany klosz, to mam wrażenie, że to w ogóle lajtowa pozycja. No oczywiście tak, też rozwód, różne bardzo przykre doświadczenia, straty, śmierć, różne kawałki, z którymi moja styczność z show biznesem, która też była przeokrutnie dla mnie brutalna, z hejtem, też moje dzieciństwo, gdzie doświadczyłam olbrzymiej przemocy i też do niej wróciłam. Mimo że to wszystko przerabiałam na terapiach, to czym innym jest to wylać na kartkę, bo to jest też pewnego rodzaju stanięcie trochę wyekshibicjonizowanym przed czytelnikiem, przed widzem, przed drugą osobą, w takiej trochę kruchości i bezbronności, więc ja się oprócz tego, że się sama mierzyłam ze sobą, to też się bałam trochę oceny, trochę się wstydziłam, a z drugiej strony ja miałam taką jasność, takie prowadzenie miałam, wiesz, jakiejś siły wyższej, Boga i też wewnętrzną potrzebę zdecydowanie, że ja po prostu, że to ma zostać napisane, że to jest potrzebne.
Potrzebę.
Ja pamiętam, że jak byłam chora na depresję, to mimo że byłam ciężko chora, napisałam spektakl o depresji, bo ja gdzieś w środku, ja nie wiem skąd mi się to wzięło, mimo że to był 2013-14 rok, ja gdzieś w środku miałam przeczucie, że jest nas więcej i że wszyscy chodzimy w tym ciemnie, w tej ciemni, w tym piekle, nie widzimy siebie, ale ja czułam obecność innych ludzi, czułam, że nie tylko ja się z tym mierzę, mimo że wtedy się nie mówiło tak o depresji jak w tej chwili.
Mhm.
Więc to samo mam z tą książką. Ja czuję, że jest nas więcej, więc ja wzywam wszystkich, którzy poczują, że to jest dla nich.
Ale też tak sobie myślę, że skoro jesteś tutaj dzisiaj w studiu urodzinowo, jesteś w tak wspaniałej formie, to ta książka też jest o życiowej sile.
Jest zdecydowanie. Ona jest o życiowej sile, o tym, że jak ja to mówię, ja z mojej depresji zrobiłam bal. Przekształciłam wszystko, czego się nauczyłam w trakcie tego piekła i stworzyłam z tego najpiękniejszy taniec, w którym teraz tańczę w moim życiu. I gdzieś ta wolność, w której ja teraz żyję i pokazuję coś, co jest dla mnie w moim odczuciu jest cudem, bo ja tylko ja wiem, jak ciężko byłam chora i jak dla mnie niemożliwym było, żeby się wydostać z tej choroby i żeby przejść te wszystkie trudne sytuacje, które się w jej trakcie wydarzyły przez te 5 lat. I dla mnie to jest cud. Jak ja patrzę codziennie rano w lustro, to naprawdę mam poczucie, to się po prostu nie dzieje, że ty tutaj jesteś. To jest niemożliwe.
A jednak jestem, więc mam taki dowód cudu codziennie rano, jak patrzę w lustro. I zdecydowanie ta książka jest o tym, że nie ma takiej rzeczy, z której nie możemy skorzystać. Mam taki cytat, że jeżeli coś boli, to wykorzystaj ten ból, inaczej on wykorzysta ciebie.
Tak jest. Polecamy każdemu tak naprawdę, bo to jest bardzo uniwersalna historia. Momentami, tak jak wspomnieliśmy, niełatwa, ale ostatecznie kończąca się happy endem, mogę tak powiedzieć. Tu i teraz.
<laughs> Tu i teraz.
Szczęściem. Tak jest. Polecamy każdemu. Książka od 10 grudnia na rynku, czyli idealnie nadaje się pod choinkę.
Tak. Idealnie się nadaje pod choinkę. Już w tej chwili można w przedsprzedaży ją otrzymać w Empiku i zamówić sobie ją. Przyjdzie do domu. Jest w promocji w tej chwili jeszcze do tego 10 grudnia, a już od 10 na stołach w Empiku, co jest w ogóle dla mnie jakieś surrealistyczne.
<laughs> Że zobaczysz swoją książkę ze sobą na okładce i z tytułem Bal trwa teraz, transpersonalna autobiografia. Riya Sokół była naszym gościem. Bardzo dziękuję. Czy ty jesteś do świąt już gotowa? Czy przygotowujesz się?
Na razie mam bal mój, moje show, które jest za parę dni i na razie jestem bardzo sfokusowana na nim. Myślę, że po tym moim show w Teatrze Polskim skupię się już całkowicie na świętach.
No dobrze, no to w takim razie przygotowując się do świąt, posłuchajmy o tych zeszłych, czyli Last Christmas. Bardzo ci dziękuję, na zegarze 8:35.